Witam Państwa i zapraszam do lektury najnowszego wydania Tygodnika Katolickiego Niedziela z datą pierwszego września. Na początek polecam Państwu nasz temat z okładki. Zaczyna się nowy rok szkolny, ale stare problemy pozostają i to dość równo rozłożone między nauczycieli, rodziców i uczniów. Nie ma czego zazdrościć żadnej z tych grup, szczególnie uczniom, chociaż oni są niewinni, czytamy w tekście Witolda Dudzińskiego. Autor pokazuje liczne braki i niedociągnięcia, z którymi boryka się dzisiejsza szkoła, a przyczyn tych problemów możemy szukać jedynie w złym funkcjonowaniu Ministerstwa Edukacji Narodowej. Więcej o tym w tekście Witaj szkoło na niewesoło. Watykańska Filmoteka Skarbiec Kinematografii to tytuł rozmowy z Claudią Di Giovanni, odpowiedzialną za Filmotekę Watykańską. Warto podkreślić, że ta instytucja powstała dzięki wysiłkom kardynała Andrzeja Marii Deskura, którego drugą rocznicę śmierci obchodzić będziemy trzeciego września. Filmoteka zajmuje się wyszukiwaniem, archiwizowaniem i konserwacją materiałów filmowych dotyczących historii papiestwa, Kościoła i jego dzieł w świecie oraz filmów o wartości artystycznej i humanistycznej, mówi w wywiadzie dla Niedzieli Claudia Di Giovanni. Wywiad przeprowadził Włodzimierz Rędzioch. Jako ciekawostkę dodam, że pierwszym papieżem, który pojawił się na ekranie, był papież Leon trzynasty. W Niedzieli znajdą Państwo również strony poświęcone wydarzeniom z kraju i ze świata. W telegraficznym skrócie piszemy o najważniejszych sprawach z minionego tygodnia. Dokąd zmierza Egipt? Profesor Valentina Colombo, islamolog z Rzymskiego Uniwersytetu Europejskiego, komentuje na łamach naszego tygodnika obecną sytuację w Egipcie. W kraju tym za prezydentury Muhammada Mursiego nastąpiło ograniczenie wolności słowa oraz niemalże upadła gospodarka. Wszystko to spowodowało wielkie niezadowolenie i wybuch gniewu ludności, zarówno muzułmanów, jak i chrześcijan, czego wyrazem był bunt mieszkańców Egiptu i podpisanie petycji domagającej się rezygnacji prezydenta. Wraz z rozpoczęciem nowego roku szkolnego wchodzimy w ostatni etap roku wiary, który zakończymy za trzy miesiące uroczystością Chrystusa Króla Wszechświata, przypomina arcybiskup Wacław Depo, metropolita częstochowski, w liście pasterskim na czas pracy katechetycznej i duszpasterskiej. Treść listu publikujemy na stronach dwunastej i trzynastej. Polska walczyła nawet osamotniona. Z racji siedemdziesiątej czwartej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej Niedziela przypomina przemówienie świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego wygłoszone na Westerplatte pierwszego września dwa tysiące dziewiątego roku.
Ojciec Kolbe, wracając z Polski do Japonii, napisał: Jeśli Niepokalana zechce, założymy Akademię Maryjną, aby w niej studiować, wykładać i publikować na cały świat, kim jest Niepokalana. Instytut Maryjno-Kolbiański i Centrum Studiów Mariologicznych U K S W Kolbianum w Niepokalanowie jest chyba rzeczywiście realizacją marzeń świętego. Rozmowę z ojcem profesorem Grzegorzem Bartosikiem na temat Instytutu przeprowadziła Lidia Dudkiewicz. Kobiety są solą ziemi. Na stronach dwudziestej czwartej i dwudziestej piątej przeczytają Państwo reportaż Katarzyny Wojnarowskiej z tegorocznej pielgrzymki kobiet do Piekar Śląskich. Jak czytamy w tekście, na doroczną pielgrzymkę przybyło około stu tysięcy kobiet. Z cyklu Rozmawiamy o Polsce w tym tygodniu rozmówcą niedzieli jest profesor Andrzej Zybertowicz, socjolog z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. O polskiej demokracji i różnych formach obywatelskiej mobilizacji, a także na temat telewizji Trwam, profesor Zybertowicz rozmawiał z Alicją Dołowską. Polecam felieton Batalia o Polskę redaktora naczelnego Niedzieli księdza infułata Ireneusza Skubisia, który zachęca wszystkich Polaków do wzięcia odpowiedzialności za polskie sprawy i pójścia na wybory. Niepokojąca jest bowiem sytuacja, jeżeli do urn przychodzi trochę ponad czterdzieści procent Polaków. Jak czytamy w felietonie, gdy do parlamentu dojdą ludzie prawi, solidni, uczciwi, wtedy zaczną się nowe czasy dla narodu. To tylko wybrane artykuły z najnowszego wydania Niedzieli. Zachęcam więc Państwa do zapoznania się z jego treścią i dzielenia się dobrą lekturą ze swoimi znajomymi. Przypominam również, że Niedzielę można nabywać w kioskach i parafiach na terenie całej Polski, a wersję elektroniczną można zakupić poprzez nasz portal internetowy, do którego odwiedzenia również Państwa gorąco zachęcam. Życzę dobrej lektury. Pozdrawiam.